Jak pracować w stresie? Czasem, chcąc pomóc, organizując zajęcia dla dzieci, łączymy różne obowiązki, działamy na wysokich obrotach. Jak sobie radzić z wysokim poziomem stresu, żeby nie miał on duży wpływ na nas, na dzieci oraz na naszych współpracowników? Po pierwsze, pomoże antycypacja. Dzień przed rozpoczęciem spróbuj wyobrazić sobie siebie w sytuacji i otoczeniu, w którym znajdziesz się jutro. Spróbuj odczuć te emocje, które prawdopodobnie będziesz miała jutro. Pomoże to nie być zaskoczonym przez własne reakcje. Po drugie, ustal dla siebie priorytety i w sytuacji kryzysowej przypomnij je sobie i działaj odpowiednio do nich. Moje priorytety i kluczowe pytania to: czy dzieci są szczęśliwe? Czy wolontariusze są zaopiekowani? I na ostatnim miejscu, czy program jest realizowany prawidłowo? 3. Zapamiętaj i wykonywaj krótkie ćwiczenia na oddychanie i relaksację. Czasem wystarczy jeden głęboki wdech. I 4. Znajdź pomocnika. Kogoś, kto w razie czego zastąpi Ciebie na chwilę albo po prostu przyniesie Ci szklankę wody, czy pomoże w ogarnianiu bieżących spraw. A jak Ty radzisz sobie ze stresem?